Cześć, siemandero, moi drodzy, witajcie. W moje ręce trafiła kolejna obudowa do testów, a tym razem padło na Cooler Mastera. Dokładniej jest to model Masterbox 600 Lite, który za mną właśnie stoi. I na sam początek mała rada. Nie pomylcie tej obudowy z wersją nie Lite, która to ma 4 wentylatory RGB, nawet ARGB bym powiedział, 140 mm w standardzie. Ta nie ma żadnych. Natomiast powiecie zaraz, halo, halo, Chemik, coś tu nie gra. Dlaczego mówisz, że ta obudowa nie ma wentylatorów, skoro coś tam świeci? Już Wam tłumaczę, z racji, że ta obudowa nie ma żadnych wentylatorów, to będzie pewne obostrzenie. Nie zaliczam jej do mojej tabelki z obudowami, ponieważ właśnie ta obudowa nie ma żadnych wentylatorów i wydajność tej obudowy będzie dość mocno zależna od tego, jakie wentylatory do niej wsadzicie. Ale z racji, że ja również od Cooler Mastera otrzymałem wentylatory, są to dokładniej Masterfany 120 Halo 2 z RGB, wersja biała, kolor tutaj nie ma znaczenia, dlatego że są też w wersji czarnej, jakbyście chcieli, to wsadziłem je właśnie w 3 paku do tej obudowy i zobaczymy, jak ten zestaw się spisze w moich testach oraz jakie plusy oraz minusy miała ta obudowa. Trochę przydługi wstęp, ale jedziemy już z omawianiem tej skrzyneczki.
Obudowa Cooler Master Masterbox 600 Lite to konstrukcja Middle Tower mogąca pomieścić płyty ITX, MATX, ATX wraz ze wsparciem dla konstrukcji BTF, czyli z odwróconymi złączami oraz płyty EATX. Dodatkowo w jej wnętrzu umieścimy aż do 7 wentylatorów, z czego na froncie zamontujemy 3 razy 120 lub 140 mm, natomiast na topie wejdą nam 3 razy 120 mm lub 2 razy 140 mm wentylatory. Na tyle zaś wejdą nam tylko 120 mm wentylatory. Biorąc pod uwagę fakt, jakie wentylatory nam się zmieszczą, to można również wiedzieć, że na top wejdą nam chłodnice do 360 mm, a na front do 420 mm i tutaj bym się nie martwił o grubość, gdyż miejsca nad płytą główną jest sporo. W kwestii ofiltrowania to na topie mamy filtr magnetyczny, znany i lubiany w wielu obudowach. Na froncie nie ma dedykowanego filtra, ale siateczkowy mesh sporo kurzu nam zatrzyma. Od spodu jest filtr, ale tylko pod zasilaczem. Tak jak już jesteśmy przy tym, co pomieści sama obudowa, to w jej wnętrzu możemy zamontować chłodzenia na procesor do 170 mm oraz karty graficzne do 410 mm, zakładając, że na froncie nie będzie chłodnicy od AIO. Dodatkowo obudowa pomieści aż 6 dysków 2,5 calowych, z czego dwie zatoki są zdolne pomieścić zamiennie dyski 2,5 lub 3,5 calowe. Finalnie rzecz biorąc, możemy na przykład w tej obudowie zmieścić konfigurację 4 dyski SSD 2,5 cala plus 2 dyski 3,5 cala HDD. Jak już jesteśmy na tyle, to warto wspomnieć, że za trajem płyty głównej jest bardzo dużo miejsca na przewody, więc o cable management ja bym się nie martwił. Tutaj bajecznie prosto ułożycie swoje przewody. Front panel to klasyczne rozwiązanie, na które składa się przycisk power, przycisk reset, dioda pracy dysku, gniazdo combo jack, dwa porty USB 3.0, z czego jeden jest w typie A, a drugi w typie C.
Zostańmy jeszcze na chwilę przy samym wnętrzu obudowy. I tutaj jest dużo pochwał w stronę producenta, dlatego że między innymi mamy sporo wycięć, dzięki czemu nasza obudowa jest w stanie zmieścić w swojej konstrukcji płyty BTF, czyli te z odwróconymi złączami. Fajny standard, nowy, czy się przyjmie, czas pokaże. A drugim dużym plusem jest to, że nawet jeżeli nie używamy płyt BTF, to mamy obok samej płyty głównej kilka przepustów, które są ogumowane w relatywnie niskiej cenie. To jest duży atut. Moim zdaniem tutaj na pewno trzeba za ten aspekt pochwalić producenta. Kolejnym aspektem na pewno na plus jest sama blacha, która jest całkiem gruba i wszystko jest dobrze spasowane. Podczas montażu mojej jednostki testowej w tej obudowie właśnie nie miałem żadnych problemów, że coś tutaj nie pasowało, coś się odginało. Lakierowanie też jest na wysokim poziomie, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Na pewno jeszcze producenta pochwalę za przepust. Przepust do kabla od karty graficznej, dlatego że w tym pułapie cenowym nie zawsze się to zdarza, a zdecydowanie ładniej to wygląda, jeżeli nasz kabel do karty graficznej wychodzi z piwnicy, a nie trzeba go tachać gdzieś tam za tak jakby treja płyty głównej. Duże ułatwienie podczas montażu, dużo estetyczniej to wygląda już podczas używania samej obudowy. Ostatnim aspektem na plus, jeżeli chodzi o taki pierwszy feeling z tą obudową, to był sam panel szklany, który to, moi drodzy, jest na takich klipsach, dzięki czemu jeżeli chcielibyśmy go zdjąć, to w łatwy sposób możemy go zdjąć, a na pewno on nam też nie spadnie. Co prawda ja jestem większym fanem drzwiczek jednak na zawiasie, ale to rozwiązanie też sobie cenię i uważam, że one są praktycznie na równi. No dobra, ale jest jeden gruby minus podczas montażu, który zauważyłem i muszę się z tym podzielić już z Wami w tej chwili, mianowicie śledzie. Tak, śledzie są tutaj wyłamywane. Moi drodzy, to jest dla mnie nieporozumienie. Dawno się nie spotkałem z obudową, która miałaby wyłamywane śledzie. Dodatkowo w standardzie, w zestawie nie mamy żadnych śledzi przykręcanych, więc jak się pomylimy, to będziemy mieć dziurę. Cooler Master, dlaczego zrobiliście tak dobrą obudowę i oszczędziliście na tych śledziach? Myślę, że to turbo więcej by nie kosztowało w produkcji, a nawet jeśli by ta obudowa była, nie wiem, 10 czy 15 zł droższa, tylko ze względu na te śledzie, warto by było. Nadal, moi drodzy, warto by było. No nic, duży minus za wyłamywane śledzie. Zanim przejdziemy do testów, jakie dla Was przeprowadziłem w związku z tą obudową, to jeszcze na chwilę zatrzymajmy się przy samych wentylatorach. Mamy tutaj 3 pak Masterfanów MF120 Halo 2 i są to oczywiście wentylatory z podświetleniem RGB. I tak naprawdę są to wentylatory dla każdego, nieważne czy macie nowszą czy starszą platformę, z tego tytułu, że w samym zestawie mamy kontroler do nich. Tak on wygląda. Takie ma tutaj złącza po jednej, jak i po drugiej stronie. Jest to kontroler tylko do podświetlenia, niestety nie jest to kontroler do sterowania PWM-em chociażby tych wentylatorów, no ale dobre i to. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o samo podświetlenie, to jest duży atut związany z tym, że wszystkie te trzy wentylatory możemy sobie wpiąć wtyczkami trzypinowymi w jeden obwód ARGB i wpiąć w jedno złącze w płycie. Bardzo duży plus, moi drodzy, bo tak naprawdę, jak sami widzicie, nie musicie korzystać z tego kontrolera, jeżeli macie w miarę nowoczesną platformę z chociaż jednym złączem ARGB.
Wolnym oczywiście. I żeby tego było mało, to wszystkie wentylatory są czteropinowe, co uważam za naprawdę duży plusik, bo relatywnie ten zestaw nie jest jakoś mega drogi. Linka oczywiście do niego znajdziecie w opisie tego filmu, więc na koniec materiału gorąco Was odsyłam do niego. Tym, że jeżeli chodzi jeszcze o samo podświetlenie, to oczywiście możemy nim sterować z poziomu płyty głównej i ma ono bardzo dużo efektów. Dla mnie osobiście też ono w tej postaci wygląda bardzo efektownie, ale czy te wentylatory są efektywne? No i tutaj pojawia się pewien problem, a mianowicie no, hałas. Ale o tym w dalszej części tego materiału, dlatego że oczywiście tymi wentylatorami sterujemy poprzez PWM, a minimalna prędkość obrotowa to jest tam w okolicach 800 RPM, natomiast maksymalna ponad 2100. I właśnie podczas pełnego obciążenia często te wentylatory się rozkręcają na maksa. Owszem, można je skręcić tak, żeby nie osiągały tych maksymalnych wartości 2100 RPM, natomiast wtedy na pewno będziemy mieli stratę na wydajności. W sensie tej wydajności przepływu powietrza mam na myśli. Przez to nasze komponenty w komputerze mogą się zdecydowanie bardziej grzać. No powiem tak, musicie sobie wybrać albo relatywnie niski hałas, <laughs> albo jednak temperatury w przypadku tych wentylatorów, bo jak one chodzą na maksa, to są mega uciążliwe. Zresztą sami posłuchajcie, jak one się zachowywały w spoczynku, jak i podczas maksymalnego obciążenia. Podsumowując już same wentylatory, to mogę je zdecydowanie polecić, ale tylko dla osób, które będą świadomymi użytkownikami i skręcą ich krzywą do maksymalnie tutaj 1600 RPM pod maksymalnym obciążeniem, dlatego że powyżej tej wartości te wentylatory będą bardzo głośne. No chyba że gracie na słuchawkach i Wam nie przeszkadza w żadnym stopniu hałas, no to z drugiej strony czemu nie? Skoro i tak go nie słyszycie, to będziecie mieć większą wydajność i wtedy tak naprawdę to są bardzo dobre śmigiełka. Na pewno za tymi wentylatorami przemawia cena, która jest relatywnie niska jak za 3 pak wentylatorów ARGB, choć niestety konkurencja też jest dość szeroka, jeżeli chodzi o 3 paki wentylatorów ARGB 120 mm na rynku. No dobra, nie przedłużając, lecimy, bo jednak materiał głównie o obudowie, to przechodzimy więc do testów, jakie dla Was przeprowadziłem właśnie z tą skrzyneczką w parze z tymi wentylatorami, o których przed chwilą była mowa. Zaczynamy!
Cooler Master Masterbox 600 Lite w parze z naszymi wentylatorami od Cooler Mastera osiąga na moim procesorze testowym następujące wyniki. Maksymalnie pod pełnym obciążeniem było to 87 stopni i na tle konkurencji, którą testowałem, był to naprawdę jeden z lepszych wyników. Temperatura minimalna w okolicach 31 stopni, przynajmniej teoretycznie, natomiast realnie na pulpicie gdzieś tam takie wartości bardziej były zbliżone do 38 stopni. Bezpośrednio po teście, jak sami widzicie, 48 stopni, co i tak jest naprawdę dobrym wynikiem. Przechodzimy do karty graficznej. Tutaj rewelacja, 76 stopni maksymalnie na samym GPU, natomiast jeżeli chodzi o taką uśrednioną wartość, no to było to 54 stopnie, minimalnie 28, czyli naprawdę mega, mega chłodno. No i jeżeli chodzi o same RPM wentylatorów, to tutaj od razu zaznaczam, one nie skręcają się do zera, tutaj jakiś jest po prostu błąd odczytu, natomiast no niestety ten maksymalny RPM prawie 2200, to słychać, zresztą słyszeliście w poprzedniej części tego materiału. No niestety one są bardzo wysokoobrotowe, może to generować oczywiście tak dobre wyniki temperaturowe, ale jednak hałas jest bardzo duży i dla mnie trochę nieakceptowalny. No i tak jak mówiłem, tej obudowy nie będzie w moim zestawieniu, bo niestety ona nie posiada defaultowo żadnych wentylatorów.
Dobrze, moi drodzy, podsumujmy sobie już obudowę Cooler Master Masterbox 600 Lite. Wiele pozytywnych zaskoczeń ta obudowa miała dla mnie. Pierwszym z nich jest oczywiście relatywnie niska cena w stosunku do tego, co otrzymujemy, bo za 200 zł z hakiem mamy fajną obudowę, bardzo pojemną, bo tak jak mówiłem, mamy 360 na topie bądź na froncie. Mamy przygotowaną już obudowę pod format BTF i jest w wielu miejscach bardzo dobrze przemyślana przez producenta. Sama jakość blach jest też na wysokim poziomie, ale jednak pamiętajcie, że jest to obudowa za te 200 zł z hakiem bez żadnego wentylatora. I tutaj osobiście uważam, że nawet jeżeli producent nie chciał się wpakować już w wentylatory defaultowo, to mógł dorzucić jakiś jeden tani, nawet niskoobrotowy na tył, bez RGB, który by wyciągał ciepłe powietrze z tej obudowy i to już byłoby na pewno in plus, dlatego że osoba kupująca tą obudowę, mająca jakiś na przykład setup wentylatorów, nie wiem, trzech, bo takie najczęściej są, tak jak widzieliście zresztą, trzypak, mogłaby sobie te trzy śmigła wrzucić na front i byłby naprawdę świetny airflow. Natomiast z racji, że tutaj nie mamy nic, to tak jak mówię, nie będzie tej obudowy w moim zestawieniu, bo nie jestem jej obiektywnie w stanie ocenić z racji, że nie ma żadnego wentylatora. Ta obudowa ma jeszcze dwa aspekty, które moim zdaniem nie do końca są na plus, dlatego że pierwszym z nich będzie brak filtra z przodu i ja rozumiem, ok, mamy tutaj dość gęsty mesh, więc i tak on nam zatrzyma sporo kurzu, ale z drugiej strony za te 200 zł z hakiem moglibyśmy jednak oczekiwać jakiegokolwiek tak naprawdę filtra z przodu, tym bardziej, że dostęp do niego byłby pewnie dość łatwy. Drugim aspektem, może nie na minus, ale takim innością, takim czymś dziwnym, z czym pierwszy raz się spotkałem, to jest to, że na topie, czyli na naszym front panelu, inaczej mówiąc, tak kolokwialnie, mamy USB 3.0 w formie A oraz C. I no, to USB-C ma przepustowość 5 gigabitów na sekundę. Może nie jest to demon, ale powiedzmy, że still lepiej niż USB 2.0. Ale oba te USB są podpinane do jednej wtyczki, do wewnętrznego USB 3.0. I pierwszy raz się spotykam z czymś takim, trochę nie rozumiem, czemu to jest tak rozwiązane.
No ale może tutaj kwestia ceny, oszczędności czy czegokolwiek innego. Nie wiem, mam nadzieję, że może Wy, moi drodzy widzowie, podzielicie się jakimś spostrzeżeniem, może coś wiecie w tym temacie, dlaczego producenci mogą albo chcą w ogóle w tym kierunku iść. Poza oczywiście faktem dość trywialnym, że to jest oszczędniejsze niż ciągnięcie dwóch kabli. Jestem ciekaw, napiszcie w sekcji komentarzy, należą one oczywiście do Was. I to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o samą obudowę od Cooler Mastera. Inaczej mówiąc, pozytywne zaskoczenie pod kątem kubatury i pojemności. Czy wadą będzie to, że ona nie ma wentylatorów? Nie, bo osoba wybierająca tą obudowę jest doskonale tego świadoma. I, że tak powiem, taką puentą kończę ten materiał i zostawiam Was z tym oto produktem. Linka zarówno do wentylatorów, jak i samej obudowy macie w opisie tego materiału, więc gorąco zachęcam do sprawdzenia opisu na koniec tego filmu. Z mojej strony to by było już na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, mam nadzieję, że Wam pomogłem, a jeżeli tak, to będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem powiadomień, żeby nie ominęły Was kolejne filmy, testy, recenzje oraz wiele, wiele innych na tym kanale. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.